Hejo! Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o psychopatach, ale w takim nieco innym ujęciu. Będę chciał powiedzieć, skąd te wszystkie toksyczne zachowania, toksyczne mechanizmy biorą się w naszym obecnym społeczeństwie, z czego to wynika, gdzie się to zaczęło i gdzie można potencjalnie poszukiwać tego początków. Jest sobie taki pan, który się zwie Paul Francis. On był wiel- przez wiele lat terapeutą. Obecnie on się pała szamanizmem, ponieważ jak się okazuje, wielu byłych terapeutów lub osób, które w jakimś stopniu były związane z tradycyjną psychoterapią czy z psychologią, po pewnym czasie zaczyna zauważać, że to po prostu nie działa. Że działa to co najwyżej do pewnego stopnia, gdzieś tam powiedzmy leciutko głaska problemy ludzi po pleckach, ale nie do końca rozwiązuje te problemy. Czy innymi słowy, można porozmawiać o problemach, ale żeby dojść do źródła tego problemu i je rozwiązać, często potrzeba czegoś więcej niż tradycyjna psychoterapia. No i dlatego on zaczął się gdzieś tam po drodze pałać szamanizmem, gdzieś tam wszedł na tą drogę. No i on obecnie pisze książki, w których tłumaczy i pokazuje, jak działa szamanizm, jak to wcześniej wyglądało, skąd się to bierze i dlaczego wcześniej praktyki szamańskie pomagały właśnie ludziom lepiej niż obecna psychoterapia pomagać. No i on w jednej, swojej, w jednej ze swoich książek pisze o tym, jak to wcześniej działało, ponieważ jak on tłumaczy, obecna cywilizacja istnieje mniej więcej od sześciu tysięcy lat i teraz jeśli rozciągniemy sobie naszą cywilizację ludzkości na trochę szersze spektrum, to się okazuje, że te sześć tysięcy lat to jest tylko kawalątek ze wszystkiego, co obecnie, ze wszystkiego, co do tej pory było gdzieś tam przez nas po drodze historii przerobione, przeżyte i tak dalej. No i jak się okazuje, przed powstaniem cywilizacji, czyli na tym wcześniejszym, większym etapie, ludzie dużo lepiej sobie radzili ze swoimi problemami natury psychicznej, tych problemów było mniej, były lepsze rezultaty, gdy ktoś chciał pomóc innym i tak dalej, i tak dalej. No i on tłumaczy, że wcześniej, gdy ludzie żyli jeszcze właśnie, używali tych praktyk szamańskich, żyli w zupełnie inny sposób, ponieważ plemiona, grupy osób, które w jakimś stopniu gdzieś tam ze sobą żyły, żyły w taki sposób, aby troszczyć się o to, co jest na zewnątrz, troszczyć się o siebie nawzajem, troszczyć się o naturę i generalnie starali się żyć w harmonii ze sobą i ze wszystkim, co ich otacza. I nawet jeśli naradzały się jakieś konflikty pomiędzy, powiedzmy, plemionami, no to w dalszym ciągu było to na mniejszą skalę niż teraz, niż w naszej cywilizacji.
No i on mówi, że dopóty, dopóki właśnie taki tryb życia miał miejsce, dopóki tak ludzie żyli, to wszystko było ok. Nie było to oczywiście pozbawione problemów, wiadomo, niebezpieczeństwa i tak dalej istniały, ale jeśli chodzi o naszą psychologię, naszą psychikę, to ludzie dużo lepiej sobie radzili, ponieważ nie było totalnego właśnie odcięcia od emocji, tak jak to ma miejsce teraz w naszej cywilizacji, przez co ludzie trochę lepiej potrafili sobie ze swoimi emocjami radzić. No i on mówi, <clears throat> że w takich grupach bardzo ciężko było przebić się, że tak powiem, dojść do władzy właśnie psychopatom, ponieważ jeśli psychopata jest osobą, która myśli tylko i wyłącznie o sobie, chce skupić się tylko i wyłącznie na sobie, robi coś tylko i wyłącznie na swoich korzyści, a mamy powiedzmy grupę ludzi, która jest zależna od siebie, którzy muszą współdziałać ze sobą, żeby cała grupa przetrwała, żeby mogli funkcjonować, żeby wszyscy przeżyli, byli zdrowi i tak dalej, i tak dalej, to w takim środowisku psychopata nie ma możliwości wyjścia, że tak powiem, na górę. No bo jeśli on w tym momencie zacznie coś tam dla siebie tylko i wyłącznie robić, cała grupa od razu to odczuje, cała grupa od razu to zobaczy, przez co cała grupa zaraz się zwróci przeciwko niemu i to zostanie stłumione i stłamszone. Takie zachowanie po prostu nie może istnieć w takim środowisku. No i on tłumaczy, że musiało właśnie dlatego powstać nowe środowisko, w którym psychopaci mogliby istnieć, mogliby żerować. Środowisko, w którym takie jednostki mogłyby być właśnie na górze piramidki po to, aby wszyscy inni dookoła dla nich działali, dla nich w jakimś stopniu coś robili, byli od nich zależni, patrzyli na nich jak na bogów, na górę i tak dalej. No i to środowisko nazywamy obecnie cywilizacją, gdzie cały czas mamy jakiegoś szefa, dawniej mieliśmy króla, teraz mamy jakichś polityków, prezydentów i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie e, mamy kogoś, kto jest zawsze gdzieś tam u góry, wyżej, kto nam pokaże, powie jak, ktoś kto rządzi i tak dalej. No i on e, pokazuje ciekawy przykład, e, odnosi się do pary biologów, e, do Roberta Sapolskiego i Lisy Scher, którzy przez około dwadzieścia lat studiowali zachowanie pawianów. Mieli taką grupę pawianów, którą obserwowali. No i on, on opisuje właśnie jedną z ich obserwacji. Mianowicie ta grupa pawianów była nazwana grupą śmietnikową, ponieważ gdzieś tam, to było chyba w Kenii, jeśli dobrze pamiętam, lub gdzieś indziej, mogę się mylić. Ta grupa wyjadała często jedzenie ze śmietników okolicznych, turystycznych. No i w tej grupie była grupa dominujących samców, którzy byli bardzo brutalni, wymuszali wiele siłą, generalnie wymuszali różnego rodzaju zachowania na słabszych nie tylko samcach, ale też i samicach. No i jak się okazało, gdy próbowali, gdy grupa próbowała się dostać do pożywienia, to ci samce wyjadali wszystko, co tam mogli, co brali wszystko, co chcieli dla siebie, a resztę nie dopuszczali do tego pożywienia. Próbowali strasznie zdominować tą grupę. No i co się okazało?
Po pewnym czasie wyszło na to, że jedzenie śmietnikowe było zatrute. Oni zaczęli umierać, ci, którzy właśnie wyjadali w pierwszej kolejności to, ponieważ, tak jak powiedziałem, ci słabsi nie do końca byli dopuszczeni do tego pożywienia, więc w znacznej mierze ponad połowa, jeśli dobrze pamiętam, tej właśnie dominującej, toksycznej, negatywnej populacji wymarła i w tym momencie wiele osób mogłoby pomyśleć, że na ich miejsce wystąpili nowi przywódcy, którzy też reprezentowaliby toksyczne zachowania. Ale tak się nie stało. Okazało się, że w takiej grupie, gdy już tych toksycznych osób nie było, powiedzmy właśnie tych psychopatycznych, część osób, która wyszła później już tak jakby, żeby rządzić, tak powiem, nie reprezentowała już takich toksycznych zachowań. Co prawda dalej gdzieś tam próbowali w pewnym stopniu zachować tą władzę. Jeśli chodzi o słabszych samców, no to musieli kontrolować sytuację i nie pozwolić sobie w kaszę dmuchać, ale nie, nie dzielili się i nie pokazywali już takich, nie objawiali takich toksycznych zachowań w stosunku do grupy jak grupa wcześniejsza. I oni dalej jeszcze poszli z tymi swoimi badaniami, zaczęli robić próbki D N A, próbki krwi i tym podobne. No i okazało się, że hormony stresu również zaczęły iść w dół, że nie tylko zachowania, ale też biologiczne zmiany nastąpiły w tych, w tym, w tej grupie. <laughs> No i później jeszcze, gdy obserwowali dalej tą grupę, okazało się, że grupa zupełnie zmieniła zachowanie, zaczęli spędzać więcej czasu razem, zaczęli spędzać więcej czasu na trochę innych aktywnościach, takich, które miały ich łączyć razem, budować więzi grupy i tak dalej, i tak dalej. No i oni ostatecznie podsumowali to w taki sposób, że stwierdzili, że te wszystkie zachowania, te wszystkie negatywne zachowania ostatecznie nie są nam przekazywane genetycznie, tylko są narzucone zewnętrznie, co świadczy o tym, że da się te procesy odwrócić. No i teraz, tak jak powiedziałem wcześniej, jeśli przeniesiemy to na ludzi, gdybyśmy pomyśleli logicznie, to dlaczego tak dużo toksycznych zachowań może obecnie istnieć, skoro psychopatów jest mniej niż zdrowych, normalnych ludzi? Szacuje się, że psychopatów jest około dziesięć procent, jeśli patrzymy na całą ludzkość, czyli jedna dziesiąta. Więc jakim cudem dziesięć procent dominuje dziewięćdziesiąt procent? No, musiał oczywiście, tak jak powiedziałem, powstać system, który by to umożliwił, który by na to pozwolił. No i teraz, e, jeśli pomyślimy w logiczny sposób, to wystarczy spojrzeć sobie na to, jak obecnie e, kształtuje się nasze życie, jak nas właśnie ta cywilizacja cała kształtuje i tak dalej, i tak dalej. Od dzieciństwa zawsze rodzice mają rację, zawsze wiedzą, co jest lepsze, dziadkowie, wujkowie, e, wszyscy inni dookoła wiedzą lepiej. Co powoduje to, że nawet jeśli mamy jakiś tam osąd, pomysł, wizję, cokolwiek, zawsze i tak zakładamy, że ktoś starszy, mądrzejszy wie lepiej niż my.
Później idziemy do szkoły, gdzie w szkole też e, są takie jakby e, zauważane bardziej konkretne zachowania i te zachowania są bardziej tolerowane niż inne. Czyli innymi słowy, jeśli dopasowujesz się do grupy, jeśli robisz tak jak system każe, czyli powiedzmy jesteś szóstkowym, piątkowym uczniem, uczennicą, jeśli zachowujesz się w określony sposób, no to to jesteś wtedy dobrą osobą, a jeśli zachowujesz się w zły sposób, czyli masz swój mózg, <laughs> masz swoje pomysły, chcesz trochę inaczej podejść do niektórych tematów, jeszcze nie daj Boże myślisz inaczej niż nauczyciel czy nauczycielka, to już jest nie do końca pochwalane, no i wtedy wiadomo, musisz trochę zmienić swoje myślenie. Ale w dalszym ciągu zmierzam do tego, że gdzieś tam to programowanie powstaje, no i oczywiście w dalszym ciągu nauczyciel wie lepiej. Nawet jeśli ty myślisz, że jesteś mądry, mądra, no to nauczyciel czy nauczycielka i tak wie lepiej. No i idziemy dalej, oczywiście praca, tam szef zawsze ma rację, później na przykład e, gdy idziemy, powiedzmy wchodzimy na swoją własną drogę związku, no to też często partner, partnerka wie lepiej, rodzice e, też uważają, że wiedzą lepiej, co powinno być, jak się powinien odbywać związek dwojga ludzi i tak dalej, i tak dalej. Później oczywiście jeszcze są autorytety typu lekarze, jacyś, nie wiem, mechanicy w sprawach samochodów, politycy, czy w jakiejkolwiek innej dziedzinie nauki, edukacji, czegokolwiek. Jest tak, że ktoś zawsze wie lepiej. No i teraz to wszystko, te wszystkie zachowania, te wszystkie procesy, przez które przechodzimy na naszej drodze ewolucji, powodują to, że my tak jakby zatracamy swój własny osąd. Nawet jeśli on jest, to my przez lata właśnie edukacji, wychowania, warunkowania społecznego zaczynamy sobie myśleć, że nie mamy racji. Zawsze wówczas wie lepiej ktoś. Idziemy do lekarza, wydaje nam się, że wiemy, czemu powiedzmy nas boli noga, ręka, cokolwiek. Wydaje nam się, że znamy przyczynę, mówimy tej osobie. Ta osoba wówczas jako autorytet uważa, że wie lepiej, nie słucha nas w ogóle, <laughs> neguje nasze zdanie, a my w pewnym momencie stwierdzamy, no dobra, no ja chyba jednak no, nie, nie powinienem, nie powinnam się odzywać, no bo to nie ja mam wykształcenie powiedzmy medyczne, no i ta osoba wie lepiej. No i tak samo oczywiście jest w wielu innych dziedzinach naszego życia. No i gdzieś tam na pewnym etapie zaczynamy zatracać, tak jak powiedziałem właśnie, tą naszą wiarę w siebie, wiarę w własny osąd, wiarę w własne możliwości i to powoduje, że zaczynamy być ubezwłasnowolnieni. Czyli innymi słowy, jesteśmy niby dorosłymi ludźmi, niby powinniśmy już być gdzieś tam samodzielni, dojrzali i tak dalej, i tak dalej, ale to wszystko, jak to wszystko funkcjonuje, powoduje nasze ubezwłasnowolnienie. I teraz, aby odwrócić ten cały proces, musielibyśmy zacząć bardziej wierzyć i ufać swoim osądom, swojej intuicji, swojej inteligencji, swoim uczuciom i tak dalej, i tak dalej, niż wszystkiemu temu, co wymieniłem u osób trzecich.
I to oczywiście wymaga mądrości, dojrzałości, nie tylko dorosłości, no i też samodyscypliny, ponieważ zachodzi tutaj też wiele jeszcze mechanizmów, które spłynęły, że tak powiem, na nas z góry, na drodze, tak jak powiedziałem, naszej ewolucji, gdzieś tam genetycznie nasi rodzice nam pewne rzeczy przekazali i takie rzeczy jak na przykład właśnie czy to strach, czy to ubezwłasnowolnienie i tego typu mechanizmy również zostają nam przekazane genetycznie. Mimo tego, że tutaj Psychopatia, psychopatia jako taka nie zostanie przekazana genetycznie, to już pewne zachowania tutaj mogą zostać przekazane. No i teraz e, chciałem powiedzieć o tym, ponieważ moim zdaniem to fajnie pokazuje to, to jak on to ujął. E, fajnie pokazuje nam działanie naszego obecnego społeczeństwa. Fajnie pokazuje nam to, dlaczego wiele rzeczy tak naprawdę nie działa i dlaczego um, tak naprawdę szukamy czegoś, e, co w sumie nie jest do znalezienia być może e, w naszej cywilizacji. Jeśli nie spojrzymy na to wszystko szerzej, no to ciężko znaleźć rozwiązania pewnych problemów czy odpowiedzi na niektóre pytania. Myślę, że to nagranie jest ważne. Myślę, że osoby z otwartym umysłem będą wiedziały, do czego zmierzam i po co to nagrywam. No i w sumie tyle. Nic więcej nie będę dodawał. Chciałbym też, aby to nagranie było potraktowane jako, powiedzmy, lekki wstęp do tego, co zamierzam nagrać później, czyli do mojego kolejnego filmu. Po tytule myślę, że już większość osób zrozumie, o co mi chodzi. Natomiast jeśli chodzi o dziś, o dzisiejszy dzień, to już będzie tyle. Nic więcej nie zamierzam dodawać i żegnam się. <laughs> Dziękuję za uwagę, no i do zobaczenia w następnym materiale. Pa, pa.